Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Nathan, a to jest kolejny konkurs na moim kanale z gry Counter-Strike Global Offensive. Z okazji wakacji mamy 5 lipiec, chciałem wam zrobić konkurs na M4A1's Cyrex, taki wakacyjny konkurs. Stan zewnętrzny broni to przetestowana w boju, karabin jest tajny, posiada 3 naklejki, pochodzi z kolekcji Breakout. Wartość skina to 23 euro 48 centów. Zasady konkursu wszystkie będziecie mieć w opisie filmiku, wystarczy wykonać te proste zasady, aby wziąć udział w moim konkursie. Wyniki konkursu zostaną ogłoszone, jak to wam powiedzieć, przy 800 wyświetleniach po prostu konkursu, filmiku oraz minimum 50 uczestników musi wziąć w nim udział. I to chyba tyle. Zapraszam Was do udziału w konkursie. Udostępniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się, cześć!